Dzień dobry Państwu. Proszę Państwa, kolejny felieton na dziko z jeziora, no bo jak tak człowiek jest w przyrodzie, a zwłaszcza jak powtarza pewne ruchy, jak wiosłowanie, to prawie jak maszerowanie, to mu różne myśli przychodzą do głowy. Proszę Państwa, myślę, że w dzisiejszym świecie specjalnie spolaryzowano ludzi. Praktycznie jak tak się popatrzy, to dzielimy się na dwa obozy. Takich, którzy słuchają i takich, którzy kontestują. Ale myślę, że też są inne formacje. To nawet ten globalizm jest wśród młodych ludzi całkiem popularny. I oni przedstawiają argumenty. I stąd mój apel do Państwa, żebyście próbowali zrozumieć te argumenty tej drugiej strony. Zawsze, żeby skutecznie przekonywać do swoich racji, trzeba zrozumieć argument tych, którzy myślą inaczej. Oczywiście zakładając, że rzeczywiście są przekonani do tego, co myślą, a nie jedynie ukrywają swoje prawdziwe powody i manipulują nami na zewnątrz, usiłując nas po prostu wepchnąć do pewnego rodzaju zachowań, wymusić na nas pewne reakcje. Także myślę, że w dzisiejszym świecie niestety przez to, że neobolszewicy zagarnęli uniwersytety, przeszli przez szkoły, bo na uniwersytetach kształceni są nauczyciele, opanowali następnie zatwierdzanie nauczycieli do pracy, a zatwierdzają to kolegia. A jakie to są kolegia? No to właśnie widzimy, jak te ciała działają na przykładzie przypadku profesora Jordana Petersona, którego świetnego psychologa i myślę człowieka tutaj z Kanady najbardziej wpływowego, jeśli chodzi o psychologię i w ogóle nauki społeczne, bo Jordan Peterson jest po prostu filozofem. No ale chcą go pozbawić licencji za to, w jaki sposób się wypowiada, bo wypowiada się niezgodnie z obowiązującym kanonem, a raczej z tym, co rozkazano aby mówić, bo przecież bardzo wielu ludzi właśnie w to nie wierzy i właściwie nawet nie wysuwa tych argumentów tej drugiej. Nie wiadomo, jakie to są argumenty. Tak ma być i już. I tyle. Tak mówią eksperci. Tak mówi nauka. Proszę wierzyć w naukę, prawda? To są tego rodzaju sformułowania. Także bądźmy rozgarnięci, ogarnięci, myślmy, przekonujmy ludzi innych, miejmy ten błysk wokół, żeby no, nie dać się zahukać, nie dać się po prostu włączyć do tego owczego pędu, że wszyscy mówią, no przecież wiadomo, że tak jest, no przecież oczywiście. Bądźmy otwarci oczywiście na argumenty innych i popatrzmy, gdzie w tych argumentach są logiczne błędy albo gdzie tkwi manipulacja. Bo myślę, że w naszym podejściu może nie przekonamy wszystkich, nie przekonamy sąsiadów z podwórka, ale proszę Państwa, gra idzie o nasze własne dzieci. O to, żeby one myślały dobrze, żeby one dobrze wychowywały swoje własne dzieci, bo przecież, tak jak powiedziałem, te wszystkie kolegia nauczycielskie i tak dalej, neobolszewizm przeszedł przez instytucje, no i obecnie właśnie odbiera nam dzieci w tym sensie, że je wychowuje, bo na kilku pokoleniach nauczył się, jak to robić, to znaczy jak to zrobić, żeby to było dla dzieci powabne, żeby to było dla dzieci nęcące, żeby to właśnie kanalizowało kontestację, która jest naturalna w młodym pokoleniu i w młodym człowieku. Po prostu, żeby on się tak buntował, by to system na tym korzystał, a nie żeby był niebezpieczny dla systemu. I próbujmy to dzieciom pokazać właśnie, że to tak właśnie im się z głowy to robi. I myślę, że to jest w dzisiejszych czasach najważniejsze nasze zadanie, bo to jest obrona naszej cywilizacji. To jest obrona tego wszystkiego, dzięki czemu no, świat jest taki przyjemny w mieszkaniu, jak jest to Zachód stworzył. To zachodnia cywilizacja stworzyła pewien kanon myślenia, stworzyła tolerowanie przeciwnych poglądów. No, to wszystko, co dzisiaj niesłusznie się, to znaczy, co się zwalcza, a co przecież to jest istota liberalizmu, a zwalcza się pod egidą liberalizmu, no bo to jest właśnie tak, że ci wszyscy nasi macherzy od manipulacji wiedzą, że muszą przejąć nasze pojęcia, żeby je odwrócić znaczenie pojęć. To są te właśnie fajne eksperymenty. Proszę Państwa, no i oczywiście zachęcam jak zawsze do wypoczynku na świeżym powietrzu. To niedużo trzeba. Ja mam kajak dmuchany, także który mi pozwala właśnie być w tych pięknych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnej, i jak tutaj Państwo widzą. I Więc po prostu trzeba sobie wygospodarować czas dla siebie. Może kosztem, nie wiem kosztem czego, bo ja wiem, że zawsze jest trudno, ale są takie sytuacje, kiedy właśnie to, że jesteśmy czasem nawet sami w dzikiej naturze, no to jak zobaczymy to niebo gwiaździste nad nami, a powiem Państwu, że byłem właśnie tydzień temu w koło Point O'Barrel, tam zostawiłem samochód w marinie u Janusza Jankowskiego, Thompson Marina i byłem raptem 24 godziny na ziemi państwowej. No ale spałem tam i takiego gwiaździstego nieba rozgwieżdżonego w życiu nie widziałem, no bo tam nie ma nigdzie tego zanieczyszczenia świetlnego. Po prostu była piękna, rozgwieżdżona noc i wtedy Państwo się zastanawiają, o cóż to jest ta mgiełka taka, która idzie przez całe niebo. No proszę Państwa, to jest droga mleczna <laughs> właśnie, której w zasadzie nigdy w mieście nie widzimy, no bo jak w mieście księżyc widzimy, no to już jest dobrze, już jest dobrze.